Dzień dobry, dzisiaj w gościnnym występie prosto z imprezy 1 marca, godzina koło 17:20 coś.
Kukuj imprezy.
Przepraszam, żadnej imprezy tutaj właśnie nie ma. Przedstawiamy Państwu Lugię 007 w całej okazałości, to co ma
O tak.
Witam was, moi drodzy, co przesuwają tą kamerę i oni są głupi.
najlepsze.
Tu znowu wasza kochana pryszczata morda.
Czekaj, bo muszę...
W specjalnym dniu Derpy.
No.
Jedna z tych głupich rzeczy, którą dzisiaj wykonam. Kurczę, przestańcie! Dlatego ja zawsze nagrywam sama. No. Dobrze.
Nie puszczaj pawia.
Moi drodzy, zgaduję, że wiecie, czym jest Cinnamon Challenge.
Teraz zbliżenie cynamon.
Lokowanie produktu!
Okej.
Tak. Akta mnie dorwie albo inne pierdoły. Cinnamon Challenge, czyli wyzwanie
Ręka się trzęsie!
Pijana już jest.
cynamonowe, czyli na zasadzie...
Zacznijmy jeszcze od tego, że w wypadku niepowodzenia za karą jest dopicie właśnie tego oto trunku.
Spadaj!
Zgadzamy się. No i wracamy do... Jak ona miała? Ani.
Tak, dodajmy do tego, że to jest Anna Justyna Wiktoria.
Wiktoria naturalnie.
Bo, moi drodzy, to mój pierwszy raz z cynamonem.
Pierwszy raz!
Wcześniej... <laughs>
Pierwszy raz!
Tak, pierwszy raz z cynamonem.
Nie zdradziła się.
Wcześniej się cholernie
Oficjalnie potwierdzam, że pierwszy.
dziwiłam, czemu to ludzie, no, czemu to jest właśnie wyzwanie cynamonowe, więc ja spróbuję i zobaczymy, jak zareaguję.
Bała się!
Uwaga.
Matko Boska.
Dodajmy do tego, że zanim przystąpiła do próby, opróżniła samodzielnie właśnie taką butelkę.
No do licha, to jest drugi moment! Dobra, próbujemy.
No. No weź się wyprostuj się.
Zbliżenie na łapki.
No przestań mi z tymi cyckami, no.
Wyprostuj się. Dobra, wyprostuj się.
Po to je masz, żeby się nimi chwalić.
3, 2, 1, A.
Go! Przełknij.
Przeżuj najpierw.
Tylko nie żygaj, daj jej worek.
118 razy.
Daj jej worek.
Na wszelki wypadek lokowanie produktu maleństw zapłaci.
Daj jej coś do picia. Daj jej wodę, wodę jej daj.
A tam wodę.
Wodę, wodę.
Popij, popij tym.
Dobra, daj jej wodę. Dobra, woda jest. Nasza dzielna Ania.
Nie dała rady i nie skorzystała z...
Proszę Państwa, zdarzył się nieszczęśliwy wypadek. Cynamon. Ty oberwałeś cynamonom.
Masz wiedzia, masz wiedzia.
No weź to rozszerz.
Jak rozszerzyć?
No rozszerz to, chłopie.
Już ogarniam, czemu to tak jest, ja pierdolę. Tu.
Czuję cynamon na palcu.
Ty wiesz co? Aż mi się zachciało spróbować. <laughs>
Dawaj, Sławek.
Dobra.
Nie! Nie, tu jest za dużo cynamonu.
Nie, już czekaj.
Kurwa, mam cynamon. Ona żyje.
Oh, dobra, ogarniam. Co, chcesz spróbować tego cynamonu?
Spróbuj, spróbuj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja właśnie postanowiłem onieśmielić wszystkich na świecie, próbując cały pokój opryskać niesamowitą chmurą cynamonu. Dobra.
Żygaj do tego.
<laughs> Coś mi się nie zdaje.
Daj mu wodę, daj mu wodę. Daj.
Nie trzeba.
Ale masz wodę.
Po co?
Taki twardziel, kurde.
Wow.
No.
Ogarniasz?
No poszło.
Oczy ci się robią czerwone.
Poszło?
Ale poszło, nie?
Jest, piona!
To dobrze.
I wrócimy do Ani.
Tak.
Która musi podjąć drugą próbę.
Robię na twarz!
Jaką drugą? Ja mam za suche gardło przez te chipsy.
Ale jedzie z cynamonem. A kamera automatycznie skoczy, ja tego nie widzę.
Ja nie rozumiem, niby jadła na stołówce Politechniki Koszalińskiej i co?
O jest.
<laughs> I nie.